Quédate junto a mí, paso a paso en el camino, voy a hacerte feliz. Que el miedo esté prohibido.
Ya ves que no existe el tiempo, solo el destino que a nosotros nos unió para siempre, para siempre.
Czasem się zastanawiam, jak mogłem się na ciebie złościć.
Nawet nie pamiętam, o co się pokłóciliśmy.
O bzdury.
O bzdurne bzdury. <laughs>
Nie możemy zapominać, że to, co mamy, jest niezwykłe. Jest zupełnie wyjątkowe.
I nikt tego nie zniszczy.
Nawet my sami.
A jeżeli tamto się powtórzy... <laughs> Muzyka zawsze nas połączy i przypomni o naszej miłości. Właśnie sobie przypomniałam. Muszę lecieć spotkać się z Maxim, bo mówił mi, że...
Maxi naprawdę przesadza.
Nie, wiesz, że bardzo się tym martwię.
Wiem, ale znasz go.
Wiesz, że się tym przejmuję.
To tylko zawroty głowy. Pojawiają się, kiedy za szybko się podniesiesz. Nic się nie stało, naprawdę.
Na pewno?
Tak.
Na pewno, pewno?
Na pewno, pewno. Już dobrze. Wczoraj właśnie skończyliśmy z chłopakami z zespołu komponować fantastyczną piosenkę. I myślimy, że może jeśli ją zaśpiewamy, Jumix mógłby zmienić zdanie.
Słuchaj, Leon, wiesz, strasznie cieszę się, że masz taki entuzjazm dla tego zespołu. Naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę. I bardzo mi się to podoba, ale ludzie z Umixu już podjęli decyzję. I wydaje mi się, że nie ma sensu, żebyś tracił na to czas i energię.
Może jeśli usłyszą, co mamy, to wtedy...
Wydaje mi się, że najlepsze, co możesz zrobić, to zacząć komponować nową piosenkę i ćwiczyć choreografię do utworu Violetty, tak? A reszta niech nie spoczywa na laurach, bo jest dobrze, ale nie wolno wam przestać pracować, okej? Tak, Nati? <laughs> Dobrze.
Tak. Idziemy.
Cześć. Cześć. Co się stało?
Kochanie, może jednak uda wam się wystąpić.
Może ja wcale nie chcę wystąpić.
Nie mów tak.
Nie słuchaj mnie.
Y solo yo entiendo lo que me hiciste. Mírame bien, dime quién es el mejor. Hablemos de una vez. Yo te veo, pero tú no ves que en esta historia todo está al revés.